No i ostatni już w grupie rocznych ogierków z numerem katalogu czterdzieści osiem ogier RODER, polski koń zimnokrwisty, urodzony trzeciego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku, maści jasnogniadej, hodowca i właściciel Stadnina Koni Nowe Jankowice w województwie kujawsko-pomorskim, a RODER to syn zimnokrwistego niemieckiego ogiera e, FEDOR, który przez ogiera Fulminant pochodzi z rodu ogiera Famulus. Matka Rota po szwedzkim Ardenie Active, a babka Romka po ogierze Butler, który pochodzi z rodu bretońskiego ogiera Aiglon. A RODER y, wywodzi się z znakomitej rodziny żeńskiej, sztumskiej klaczy Rengloda po ogierze sztumskim Dobosz.
Prosimy o podanie wyników Walczyk.
Walczyk uzyskał trzydzieści dziewięć i pół punkta. Ponieważ jest pięć ogierów ocenianych, więc będzie w pierwszej trójce, później do wyboru czempiona. To tyle mogę poinformować na ten moment, jeszcze przed oceną tego konia ze stadniny Koni Nowe Jankowice. No brawo, brawo. Bardzo ładnie, spokojnie zaprezentowany w kłusie. Teraz proszę o stęp jeszcze raz.
Prosimy ogiera na płytę, a szanowną komisję o wskazanie punktów. Jest to ostatni z grupy ogierków rocznych. Prosimy o przygotowanie klaczy dwuletnich. Na razie nam bardzo sprawnie idzie, niech to tak dalej będzie. I co nam za chwilę szanowna komisja wskaże? Jeszcze momencik, trwa narada.
I za chwileczkę oceny u ogiera RODER. Na okrągłe.
He was famous, she played lead in the band. When the gig was done, he was hers like you were mine. Kissed her lips, but he did not understand their design. Hot lips taste so sweet, they only play the fools. It was such an easy promise to keep. Eager for some fun, hot lips smiled as she agreed. Not Tell not even talk in his sleep. Yes, indeed. She had all to gain while he had everything to lose.
I mamy wyniki. Typ rasowy osiem i pół. Kłoda, głowa i szyja, górna część konia, prawidłowość budowy tej partii ciała to jest osiem. Kończyny kopyta też osiem. To jest wysoka ocena za ten, za ten element, chyba najwyższa w dniu dzisiejszym. Stęp jest siedem i pół, a kłus osiem. Zero punktów karnych. Daje nam to czterdzieści punktów.
Lenor, numer katalogowy czterdzieści sześć, w dobrym typie, czy nawet bardzo dobrym, no to są konie późno dojrzewające. Kłoda mogła być lepsza, ona lepiej ożebrowania. No spód dobry, tak jak tu było wspomniane, jeden z lepszych na dzisiejszym czempionacie. Przeciętny z plusem, no i kłód dobry, mógłby trochę mieć więcej energii. Koń przyszłościowy, ale potrzeba czasu, to jest rasy późno dojrzewającej, w tym koniu to widzimy.